W Tarnobrzeskim Domu Kultury odbyła się siódma edycja testu Młodego Ekologa. Do teoretycznego zmagania sprawdzającego ekologiczną wiedzę zaprosiła uczniów Liga Ochrony Przyrody w Tarnobrzegu. Test po raz kolejny został zorganizowany w formie multimedialnej i dzięki temu cieszy się dużą popularnością wśród młodzieży.
Mamy trzynaście zespołów trzyosobowych, czyli z trzynastu szkół. Ta forma jakby współzawodnictwa quizu cieszy się dużym jakby zainteresowaniem wśród młodzieży, ponieważ oprócz tego, że jest ciekawie zorganizowana w postaci takiego, takiej wirtualnej jakby części, to młodzież przy tym się bardzo dobrze jeszcze bawi.
Uczniowie odpowiadali na pytania dotyczące ochrony przyrody, gospodarowania odpadami, bioróżnorodności czy ochrony gatunkowej.
Część będzie z życia, część będzie wymagała jakiejś takiej głębszej wiedzy ekologicznej. Natomiast myślę, że ta młodzież, która się przygotowywała pod okiem swoich opiekunów, na pewno jest dobrze przygotowana i nie będzie miała żadnych problemów z odpowiedzią na te pytania.
Utrudnieniem była sama formuła testu. Szybsza odpowiedź na pytanie gwarantowała większą ilość punktów, a błędna powodowała ich odjęcie.
Jak wiemy, bardzo ciężko teraz młodzież zachęcić do tego typu aktywności, jeśli chodzi o konkursy i przygotowywanie się do tych konkursów, dlatego taka formuła, która po pierwsze jest ciekawa, a po drugie w tym roku, żeby zachęcić dodatkowo jeszcze młodzież, przygotowaliśmy bardzo ciekawe nagrody. Za pierwsze miejsce telefon komórkowy, za drugie tablet, za trzecie bezprzewodowe słuchawki. Także, no i jeszcze wyróżnienia, także to są te główne nagrody. Także warto walczyć dzisiaj o te miejsca jeden trzy.
Pierwsze miejsce w teście zajęła Agata Witkowska ze Szkoły Podstawowej numer jeden w Gorzycach.